Witam nas, Was wszystkich na kanale John's Box na pierwszą akcję zbieranie śmieci. Jest rano, słońce dopiero wstaje, trochę jest wietrznie. Mam woreczek, rękawiczki, no i będziemy działać. A tam przede mną, nie wiem czy widać, to jest mój asystent Brutus. Idę do konkretnego miejsca, gdzie wiem, że jest trochę tego. Wytłumaczę dlaczego później. Jak będziemy wracać, to trochę tu z boku będę zbierał również. Mam nadzieję, że trochę pozbieramy i że będzie wyglądało czysto. No tu mamy worek. Ktoś tu porzucił i pozbieramy. Teraz idziemy przez mostek. No i właśnie tu znajdują się koło strumyku miejsca trochę więcej śmieci. Więc tu pozbieramy.
Tu oto też w tym miejscu pozbieramy, tu butelka, tam też. Troszkę jeszcze jest tego, ale to zaledwie trwało półtorej minuty, ta pierwsza zbieranina. Jeszcze po drugiej stronie troszkę tego jest, więc spróbujemy pozbierać. Witam, dziś sobota rano.
Strasznie wieje. Z powodów technicznych nie pokazałem. Nie udało mi się filmować to, co nazbierałem, ale dzisiaj pokażę wam. Jeszcze dozbieram parę rzeczy. Już tu widzimy puszka. Tu chyba wiater, albo już była. A tu miejsce, gdzie w środę posprzątałem. Takie ciekawe miejsce, gdzie niektórzy się spotykają. No i bawią się, można powiedzieć. Teraz wygląda o wiele lepiej. Nic nie zostawiłem chyba. Chyba nic. Teraz zerkamy do reklamówki. I tak z dziesięć, może piętnaście minut zbieram. I tyle nazbierałem do tej reklamówki. Idziemy dalej. Natomiast tu trochę tego jest, to pozbieramy również. Jeden, dwa, trzy, cztery. Piesek też chce się pomagać tu. Pięć, sześć. I do reklamówki dajemy. My tu jeszcze tu. To też jest. Tu, tu, tu i tu. Pozbieramy. Tu jest taka roztargniona reklamówka, która pójdzie do reklamówki. To do końca tej alejki, do kościoła co prowadzi i zakończymy, zakończymy akcję dzisiejszą. Tu jeszcze trochę. Teraz wracamy, będziemy sprawdzać, ile to nazbieraliśmy. Dorzucimy. Taka ciekawostka, jak się wraca, to się widzi z innej perspektywy. Jeszcze dozbierałem śmieci, które nie zauważyłem wcześniej. No i worek teraz wygląda dość pełniutki. Są tam również liści. Liście. Chyba tak z kilo dwa waży, może więcej.
Tu kawałek szkła pozbieram, bo również może jakiś zwierzak może się pociąć po tym, lub nawet człowiek może trochę szkody narobić. Pomyślą, że jakiś tu bezdomny zbiera. A, niech pomyślą, co chcą. A tu piesek znalazł taki duży woreczek. Też pozbieramy. Tu oto zbiór środowy do sortowania. A tu będzie za chwilę zbiór dzisiejszy dodany. Chociaż tu jest zbiór dzisiejszy. Zaraz wszystko wsypiemy i mamy pełny worek. Dość ciężki. To jest pierwszy odcinek. Witam Was raz jeszcze. To, co przed chwilą obejrzeliście, to pierwszy etap Zbieram koło siebie. Akcja Zbieram koło siebie. Zostają jeszcze dwie akcje. Dopiero zrobiłem pierwszą, czyli tu od domu aż po ścieżce do kościoła w Bronowie, tak jak na mapie. Czyli zostaje numer dwa e, wokół, takie kółko i jeszcze <clears throat> takie dłuższe kółko pojedynce, tam gdzie są pola i z powrotem. Myślę, że uda mi się w marcu czy do połowa kwietnia wszystko zrobić, posprzątać. Także dość dużo, cały worek się nazbierał. Zachęcam Was wszystkich do takiej akcji. Możecie sami lub z kimś. Nieważne, czy to w Bronowie, czy gdzie indziej w gminie, czy w ogóle jeśli e, oglądacie to w kraju, gdzieś tam, to zróbcie to samo. I teren będzie ładniejszy, będzie bezpieczniej i milej dla wszystkich. Także do następnego razu. Do zobaczenia. Cześć Wam.